Pierdolone dzikie świnie z lasu. Na kiełbasy je, nie?
Tak rozryły tutaj nam niestety hopki, ale zaraz będziemy naprawiać. Fajne okulary.
Jak twój stary.
Siemaneczko, mamy środę, jesteśmy znowu na naszej miejscówce. Z tyłu już tutaj Karol działa, zaraz mu trochę pomożemy, żeby to wszystko przygotować. Planowana godzina 12. Zobaczymy, czy ktoś przyjedzie. Jakieś wspólne treningi. Karol może poświęci trochę czasu na jakieś szkolonko, żeby pokazać co i jak. I będziemy dalej uskuteczniać jazdę. Przy okazji pewnie wyjdzie coś fajnego, jakieś wypadki, coś. Zapraszam. Pytanie do uczestnika ostatniego treningu. Jaki zrobiłeś postęp od niedzieli do dzisiaj, czyli do środy?
No, ta cała linia zrobiona tutaj bez żadnego problemu. Raz są mniejsze, raz są większe, ale ogólnie trening czyni mistrza.
Czyli treningi udane.
Trzeba trenować i jeszcze raz trenować.
No to lecimy do góry.
Te kamienie potem?
Kolejna ekipa przyjechała w składzie raz i dwa. I tu jeszcze kolega. Jak masz na imię? Masz Instagrama?
Mam, tak.
Chcesz się wypromować?
Mogę. Jak najbardziej.
To dawaj.
Malan Malinka.
No ja wam wrzucę pod spodem rower elegancki. Będziemy sobie zaraz skakać. Siema. Jazda czy trening?
To nie mój rower nawet, więc zobaczymy.
No to nieważne, ważne, że jeździ. Co to jest? Norco, bardzo fajny.
To jest Norco.
Jaki to jest rok? Który rok?
Nie mnie pytać.
Nie ciebie pytać.
To tamtych dwóch.
To idziemy. Pytanie. Norco, który rok?
2,20.
2020, czyli w miarę nowy rower.
Mamusi.
Bardzo fajny. Mama wam dała rowerek?
Znaczy, no koledze poszła korba.
O kurde, ale mama widzę, że śmiga ostro.
Tak, tak.
<laughs> Pozdrawiamy mamę. Aha. Uj. Popsuł, popsuł.
Drogie rowery psują.
<laughs> Drogie rowery psuje. I to jest ta pomocna dłoń. <laughs> Ręka Boga.
No.
<laughs> Pokażę.
Nie można uciąć.
Co to można uciąć? Elegancko, wszyscy ładnie pojechali.
Karol P. Maciej Kęsa. O panie. Dwustronne nagrywki. Ale gówno.
Wydaje mi się, że dzięki temu, że jesteś nagrywany, zrobiłeś mega progres, bo w niedzielę żeś ledwo w ogóle wychodził z progu, a dzisiaj już walnął tu całą linię.
Tak. Mega dobrze, zajebiście. Ale to wszystko dzięki Karolowi, bo on mi ustawił rower. Tylko dzięki niemu. To nie ja skoczyłem, tylko Karol, nie?
To montaż.
No.
Rower jedzie. Aha, nie to.